Peggy 16.
Rząd Juno stoi przed bardzo ciężkim wyborem. Jeśli uhonoruje porozumienie, obywatelom Alaski zajrzy w oczy głód. Ale jeśli je złamie, w przyszłym roku nie otrzyma żadnych ziaren pod zasiew od biotechniki. Czy mieszkańcy Alaski powinni otrzymać pomoc humanitarną? Czy może raczej lekcję samodzielności? Zagłosujcie sami w naszym sondażu.
Cześć, cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku.
Pszczoły atakują mieszkańców Mediolanu.
O! Eurodolary. W kolejnym odcinku naszego gameplayu z kurczę tego. Ulala. O, chłopie w klapkach. Rozmawiaj.
Cześć, Vi. Regina Jones z tej strony. Jeżeli będziesz szukać roboty w Watson, dzwoń do mnie.
Skąd wiedziałaś, jak mnie znaleźć? I jak się nazywam?
Jestem dobra w zbieraniu informacji. Można powiedzieć,
Kurde, no. DLSS znowu się wyłącza. Nie, no dobrze jest. Wydajność, no.
że je kolekcjonuję. Do zobaczenia.
Ło, cię chytam. Ło, <laughs> 13 klatek. Nie, o nie. No wydajność. To się wysrało dziwnie. O. No, 500 klatek. <laughs> Dobra. Witam was wszystkich w Cyberpunku.
Because your life is worth it. 9999.
Co?
Trauma Team. Don't forget, you're worth it.
Wiemy, że tam jesteś.
Porozmawiajmy. Kurde, nie mogę tutaj. Dobra. Wrażliwość. No dobra.
Got another dry, sun-filled week coming your way, Night City. But soak in that sun while you can.
To chyba lecimy sobie.
There's a cold front moving in.
Z koksikiem.
Prepare for cooler conditions as we head into the weekend.
Mamy się tam dostać, tylko jak się tam dostać?
Co za zło!
Dobra.
14 to za mało.
Biegać będziemy. Tutaj mamy jakiś chyba sklep z bronią. Kurwa, jak tu laguje. Dobra, widzimy się za chwilę, jak ogarnę klatki. To do za chwilę. No dobrze, widzę, jesteśmy z powrotem. Trochę poeksperymentowałem sobie z ustawieniami. Niestety w niektórych lokacjach ta gra ma dziwne takie spadki. Nie jest za bardzo zoptymalizowana. Dobra, co my tu mamy? Pokaż mi spluwę.
Pokaż mi tę spluwę.
Dobra, co my tu mamy? Fajne rzeczy. Kurde, w końcu... Nie no, wziąłem sobie katanę. Elegancko.
Do końca nie wiem, czego mam tu szukać, jak na początek. Schemat. Jakieś bronie tutaj do tworzenia. Łe! Ej, to jest lepsze. A mnie stać? Nie stać mnie. Dobra. A czekaj, mogę sprzedać.
Pokaż mi tę spluwę.
Mogę sprzedać coś. To ci sprzedam. Nie wiem. To ci sprzedam i to ci sprzedam. Sprzedaj. Dobra. Okej, coś tam zarobiliśmy sobie. 92 dolarki. A i tak musimy do niego iść. Odbierz broń.
Pokaż mi tę spluwę.
Okej, jaką mamy broń niby odebrać? Cholera, czekaj, chyba to. Kurde. I co to to? Ulepszenie broni i ubrań. To <clears throat> dobrze.
Piękne dzięki.
Mamy spluwę.
Odpady biologiczne. Do tej pory w akcji gaśniczej życie straciło 9 strażaków, a kolejnych 40 w ciężkim.
Pyk.
A teraz czas na wiadomości lokalne.
Czekaj, do góry mieliśmy.
Już niedługo będziemy świętować Aratama Matsuri.
Nie, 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 do góry. Alarm.
Z tej okazji ulicami Night City przedefilują imponujące wielopiętrowe platformy Dashi.
Cholera. Może w dół? Nie, w dół.
Organizatorzy przewidują liczne atrakcje, m.in. wspaniałe koncerty mistrzów Biła, a także wisienka na torcie Festiwal Teatralny No. Sponsorem tego wydarzenia jest korporacja Arasaka. Z niecierpliwością czekamy na to wydarzenie także dlatego, że swój udział w paradzie zapowiedziała sama Hanako Arasaka.
U.
Załoga WNS News życzy wszystkim udanej zabawy.
Dobra, lecimy z koksikiem.
Chcesz pogadać o wczoraj?
Co mogę... Ła. Cholera, miasto. Dobra, kroniki kryminalne, kroniki... Kiedy zły, dobra, takie misje poboczne. Dobra. Tutaj mamy typa. O! Nie, nie wytrzymam tego. 30 klatek to jest dla mnie za mało. Za chwilę się widzimy.
I możemy lecieć do Reapera.
No dobra. Co tam jest?
Serio? Nie wiedziałem, że lubisz azjatyckie żarcie.
A czego tu nie lubić? Makaron jest, mięso jest, a jakby dodać trochę papryki do tego ich sosu, to byłoby prawie jak u mamy Wells. Prawie.
Okej, usiądźmy sobie.
Dobrze kojarzę? Mówiłeś wczoraj, że masz dla mnie jakąś niespodziankę.
Pewnie, że ma. I to grubą. Załatwiłem nam kolejną robotę. Coś znacznie lepszego niż ostatnio.
Mhm.
Poczekaj, aż ci powiem, kto daje to zlecenie. Trzymasz się? No to teraz uważaj. Dexter DeShawn. Pierwsza Liga Night City. Czarny Chrystus Afterlife. 150 kg fiksera. I co? Słabo?
Co to za robota? Opowiedz mi o... Dobra.
Dexter DeShawn. Powiedz mi o nim coś więcej, bo pewnie wiesz sporo.
Ostatnie 2 lata było o nim cicho. Chyba zrobił sobie krótkie wakacje od pracy.
2 lata? Nie takie krótkie te wakacje. Co wtedy robił?
Pewnie siedział w domu, żarł pizzę i oglądał pornosy. Ważne, że teraz wraca i szuka nowej ekipy.
Normalne.
Znalazł nas.
Dobra. Jak to załatwiłeś?
Mówisz poważnie? Jak udało ci się to ugrać? Goście tacy jak Dex nie pracują z takimi typami jak my.
T-Bug go zna. Od słowa do słowa i umówiła mi z nim rozmowę. A jak się spotkaliśmy twarzą w twarz, to był mój. Wiesz, jak to jest. Nie znam nikogo, kto od razu by mnie nie polubił.
<laughs>
Ta, jasne, Jackie. No dobra, dawaj, co to za zlecenie?
Dowiesz się, ale nie ode mnie. Dex chce z tobą pogadać osobiście.
Dobra.
Będziesz nas reprezentować. Postaraj się.
Jasne.
Spoko, umów nas. Pogadamy, zobaczymy.
Okej.
Dex to ścisła czołówka fikserów. Nie zrozum mnie źle, nie mam nic do Padre albo Wakako, ale Dex to inna liga. Wiesz, o co mi chodzi?
Wytłumacz mi. Wytłumacz.
Nie do końca rozumiem.
No wiesz, pojawiasz się na czyimś terenie. Fikser trochę pomacha fujarą, że to on tu załatwia robotę, ale wszystko na miło, bo to przecież interesy. Ale tak naprawdę to jesteś dla niego tylko wpisem w systemie. Kimś, kto ma wykonać robotę dla zleceniodawcy, żeby fikser dostał procent. Niby się lubimy, ale wiesz, interesy. Dobra, skończyłem.
No, ile mogłem czekać?
Przywiozłem twoją furę. Zdążyłem wczoraj podrzucić ją mojemu ziomkowi do wyklepania po tej akcji z kosiarzami.
Oddaj!
Dzięki, Jackie. Doceniam.
<laughs> Dobra. Możesz wezwać... Dobra, możemy przyzwać pojazd.
Miguel się spisał. Wygląda jak nówka. I tak samo jeździ.
To to?
Przekonamy się.
To co, jedziemy?
No ja.
Jasna sprawa.
Dobra, to musi być to. No, nie ma kierowcy. Dawaj mi moją furę. Ja ci pokażę, jak się jedzie. No chodź.
No to co? Do Reapera, nie?
No, witam jej!
Jedź powoli.
Czekajcie, jak się...
Dopiero zjadłem.
A czemu nie mogę przełączyć?
W sumie i tak miałem jechać do Wiktora. Mam randkę z Misty.
Nie mogę przełączyć, żebym widział wszystko z góry?
Co ty nie powiesz?
Szkoda.
To fajna dziewczyna.
Czekaj. Zmień kamerę.
Wiesz, czuję, że się przy niej rozwijam.
Dobra. I teraz...
No to jesteśmy, chodźmy do środka.
Hej!
Jak już załatwisz swoje sprawy z Wiktorem, to wpadnij do mnie.
Chołeła.
Obgadamy zlecenie dla Dexa.
Dobra. Lecimy!
Ale nie jesteście panami swych wspomnień, albowiem oczy wasze nie należą do was, czy może raczej nie tylko do was.
Nie.
Naprawdę myślicie,
Dobra.
Hej, Vi! Wiktor już na ciebie czeka.
Poczekam tu.